Eee, ej, dobra, dobra, dobra. Y, gdzie ja? A, no tak. Strefa zamek. Nie wolno wchodzić na podejrzane warpy. Ale właściciele tylko mają talent do robienia zadupi takich. Co to jest w ogóle? To jest jakieś... O. O! Ej, chodź, podejdź, podejdź. Chodź, no chodź, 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 dawaj, dawaj. No chodź, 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 chodź. O, tak, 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 tak. No, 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 dawaj, dawaj, spróbuj co. Ej! Czemu to tak dużo bije? Powinno to mniej. Giń! Kurde. Ej, dobra. To zaraz. O, o, kolejny, kolejny, kolejny. Dawaj, chodź tu, chodź tu. Dobra. Leży. Odłamek śmierci. Daj. Eł! Ej! Ej, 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 ej. O, dobra. No i los. O, to ja biorę. Nara. Okej, dobra. Teraz już nikogo nie powinno być. Więc gites. Zbieram odłamek. Dobra, dwa staki odłamków. Śmierci, dobrze.